Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Benku i to jest krótka zapowiedź serwera prywatnego Metin2 Alestia.pl. Serwer jest typu Hard Medium, będę sobie tutaj grał od pierwszego levela, no myślę, że do końca wytrzymam. Widzicie, mam postać Benku, będę grał tylko i wyłącznie pod tym nickiem. Na start otrzymujemy mieczyk plus 4, pelerynki, poty, zwykłego konia i pierścień teleportacji. Tu widzimy, że jeszcze dostaliśmy rękawice i PD, no to się dostaje zawsze i bardzo dobrze, że to zrobili z mojej strony. Jeszcze dostajemy taki kostium, który dodaje nam 3 bony i czwarty bon jest losowy. Także myślę, że teraz krótką prezentację zrobimy, co jest w sklepikach. Graczy w sumie tu nie gra za dużo graczy. Zaraz pokażę wam, ile gra. Proszę bardzo, to mamy sklepik ze zbrojami. Tam takie tarcze typowe, podstawowe itemy. Tutaj mamy handlarza z brońmi. I to takie też jak na PL-u w sumie. A tutaj mamy, proszę bardzo, jakiś tu nowy miecz mamy. Pymsa plus 5 od razu jest. Rybka, no takie i kosztuje to 1,5 kk. Da się tu fajnie zarobić, obecnie trwa event wielkanocny. Także można sobie zarobić. U trenerów są fryzurki za 2,5 kk. Widzicie, mamy godzinę 22, a jest tyle graczy. H1 jestem. Zobaczcie sobie tutaj taki film z plus 9. No, bardzo fajny serwer. Zapraszam na niego i jeszcze sobie oblecimy. Wyciąganie dowolnego KD, sklep z różnościami. Tu mamy drewniany naszyjnik, poty zielone, maska uczuć, buty wiatru, kowal standardowo. Tutaj mamy jakieś... Tutaj możemy się tepnąć. Mistyczny byk. Wymiar władców tutaj mamy, można go przejść. A tu mamy, już wam pokażę, wymagania trzeba mieć, aby dojść do upadłego miasta. Jeszcze na... To jest, no, to by było na tyle z tej zapowiedzi. I teraz bym chciał pozdrowić Bosara. Obecnie gram z nim tutaj na tym serwerze. Proszę bardzo, tu nawet nasza bówka stoi. Top, też ją pozdrawiam. Pozdrawiam GRL-a. Jeszcze pozdrowienia dla Insane'a, chyba tak to się wymawia. No to by było na tyle z tej zapowiedzi. Odcinki będą, myślę, że regularnie, 3 razy w tygodniu, czy nawet 2. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.